Czas klasycznego ciepłownictwa dobiega końca. Zmienia się klimat, powstają i rozwijają się nowe technologie. Sięga się po inne surowce energetyczne i źródła energii. Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Krakowie nie czeka na nieuchronność zmian, ale najpierw w systemach pilotażowych, a później w praktyce sięga po najnowsze technologie, w których ciepło jest przede wszystkim energią służącą nie tylko do ogrzewania, energią pozwalającą na rozwój naszego miasta. Krakowski M P E C jest jednym z prekursorów rozwoju sieci wyspowych, istotą których jest wykorzystanie lokalnych potencjałów energetycznych, na przykład geotermii, energii słonecznej, energii wiatrowej. Początkiem były proste instalacje ciepłownicze oparte o wykorzystanie powietrznych pomp ciepła zasilanych energią elektryczną pochodzącą z paneli fotowoltaicznych. Doświadczenia z funkcjonowania tych rozwiązań pozwoliły na zbudowanie układu hybrydowego, w którym powietrzne pompy ciepła, również zasilane energią z paneli fotowoltaicznych, współpracują z klasycznym węzłem ciepłowniczym. Takie rozwiązanie pozwoliło również przy wykorzystaniu rewersji pompy ciepła na dostawę chłodu na cele klimatyzacji dla klientów M P E C. Kolejnym krokiem w rozwoju nowoczesnych technologii ciepłowniczych jest wykorzystanie gruntowych pomp ciepła. Dodatnie temperatury gruntu i warstw wodonośnych umożliwiają budowę dolnych źródeł dla pomp ciepła w postaci układu odwiertów geotermalnych o głębokości do pięciuset metrów. Takie rozwiązania pozwalają także na magazynowanie nadwyżek energii, co znacząco podnosi efektywność systemów energetycznych. Krakowski M P E C planuje także wykorzystanie głębokiej geotermii. Już wkrótce w Przylasku Rusieckim na wschodnich obrzeżach Krakowa zostanie wykonany badawczy odwiert geotermalny o głębokości około tysiąc osiemset metrów. Pozwoli to na dokładne określenie potencjału energetycznego głębokiej geotermii na terenie Krakowa. Prowadzone prace badawczo-rozwojowe to pierwszy, ale znaczący krok w kierunku dekarbonizacji krakowskiego systemu ciepłowniczego. M P E C już dziś pracuje więc nad tym, by krakowianom dostarczyć czystą energię. Ciepłą i czystą energię Krakowa.